Witajcie kochani, witajcie. Dzisiaj postanowiłam nagrać horoskopy. Jest cudowna energia, jesteśmy w energii Saturna, jesteśmy w energii takiej, która rozwija u nas współodczuwanie, rozwija u nas współodczuwanie, rozwija u nas taką energię serca w polu serca, kiedy nasza dusza wzrasta, kiedy do naszej duszy przychodzą różnego rodzaju właśnie przekazy, różnego rodzaju odczucia, doznania. Dzisiaj też wyślijmy nasze myśli, nasze serce do tych osób, które cierpią, które potrzebują naszego wsparcia, które potrzebują naszego otulenia. W energii Saturna to jest taka energia, która nie tylko nas otwiera na współodczuwanie, ale też właśnie każe nam, daje nam możliwość właśnie wysłania tej energii do osób, które cierpią, do osób, które potrzebują tej energii. Dzisiaj rano z Wami rozmawiałam i właściwie ocierałam łzy, otwieramy serce, wzruszamy, łączę Was z tymi energiami anielskimi, ale też pokazuję, że wszystko można zmienić, uspokoić, że ta energia, która właściwie jest, kiedy zaczynamy wchodzić w czas przesilenia, kiedy zaczynamy wchodzić właściwie w taki czas, kiedy to niebo zaczyna być otwarte, kiedy będzie zaczynał rządzić żywioł ziemi, energia Archanioła Gabriela, cudownego kreatora, patrona naszych rodzin, naszych bliskich, naszych przyjaciół, energia biznesów też, bo to są projekty, to jest piękna biała energia, która rozwija, która stabilizuje, która daje niesamowite wsparcie. Dzisiaj od Was też dostałam mnóstwo wiadomości, jeszcze na wszystkie nie odpowiedziałam, dopiero tak gdzieś jeszcze wracam do tych wiadomości, które były wcześniej przede wszystkim, ale dzisiaj też do mnie po ostatniej rozmowie tak doszło, że właśnie nie tylko dbajmy o to nasze ciało fizyczne, bo czasami zapominamy o naszej energii, o naszej duszy, o tym, że my tutaj przyszliśmy na ziemię po to, żeby się rozwijać, żeby dusza doświadczała, żeby nasza dusza piękniała. Im mamy lepszy rodzaj energii, codziennie powinniśmy dbać o lepszy rodzaj naszej energii, o to, żeby być piękniejszym, ładniejszym, nie tylko zewnętrznie, ale też wewnętrznie, moi drodzy, żeby mieć lepszą, lepszą jakość tej naszej energii, lepszą jakość tej naszej duszy, to też, ja tak powiem, nasze przyszłe życia też będą piękniejsze, też będą po prostu lepsze w ogóle. Pytacie się o talizman organ, organy, które mam, talizmany organy, został mi tylko jeden Archanioła Michaela, nie przyniosłam tutaj, możecie go zakupić.
<clears throat> On harmonizuje energię, wspiera na każdym poziomie, przede wszystkim uspokaja, bo ja go specjalnie dla Was ładuję energią Reiki, energią, której korzysta tysiące ludzi, już tysiące klientów na, na całym świecie, w taką dobrą energią, więc zapraszam Was serdecznie. I dzisiaj, moi drodzy, dzisiaj do końca weekendu, właściwie dzisiaj i jutro, każda osoba, która udostępni ten filmik z horoskopem, bo będzie zaraz horoskop dla Was, na Waszej osi czasu i wróci do mnie, powie, że udostępniła, napisze do mnie na Messengera, znajdziecie mojego Facebooka na Wróżka Anila albo na, na moim Messengerze, dostanie, dostanie ode mnie prezent. Trzeba udostępnić filmik i dać link do mojej strony, albo wpisać dane, które będą podane w filmiku, albo udostępnić moją stronę. Co dalej piszecie? Dalej piszecie, tutaj jest piękne, <laughs> piękne sprawozdania właśnie z rytuałów. Najbliższy rytuał będzie, jutro sobie zrobimy w energii właśnie słońca. Dzień dobry, kochana Kasienko, chciałam Ci powiedzieć, że rytuał był cudowny. Bardzo odczułam tym razem obecność sarenek, aniołów, ich piękne czarne oczy wpatrujące się we mnie. Czasami spotykamy też zwierzęta mocy, zwierzęta, które <laughs> dają nam takie niesamowite wsparcie. Poczułam, gdy Archanioł Michał przytulił mnie, otoczył swoimi skrzydłami, poczułam niesamowity spokój. Księżyc, który odprowadzał mnie do domu, owiewał mnie magią, poczuciem spełnienia. Niesamowite. Pani Kasiu, dziękuję z całego serca za cudowny rytuał i sesję oczyszczenia. Łzy same cisnęły się do oczu. Czasami nasze serce się otwiera, mamy zablokowane uczucia. I wtedy, kiedy to serce nasze się otwiera, ta energia też płynie. Płakałam jak dziecko, płakałam jak dziecko. Życzę pięknego, spokojnego dnia. Tulę mocno Panią, dziękuję za wszystko. Ja też dziękuję za piękne wiadomości, one zawsze mnie wzruszają, moi drodzy. One zawsze mnie wzruszają, dają niesamowite takie wsparcie przede wszystkim. Pamiętajmy, że jeżeli, pamiętajmy, że no, dbajmy o siebie, bo naszym zadaniem jest pracować właśnie nad sobą. Pani jest super po rozmowie, zaraz się bardzo dobrze poczułam, poczułam bardzo dobrą Pani energię i pojechałam do rodziny partnera, żeby to wszystko było za-, wyjaśnić. I dowiedziałam się właśnie o tej chorobie mamy, o której Pani mówi od partnera przede wszystkim. Jestem bardzo uspokojona, dziękuję. Zapraszam serdecznie na rozmowę. Możecie się umówić, możecie tutaj po prostu umówić się, to jest bardzo tutaj ważne. Dobrze, już nie będę czytała tych wiadomości, bierzemy się. Bierzemy, dzisiaj mam cudowne karty naszych przodków, przepiękne i też naszych opiekunów duchowych i Groetelle oraz runki. Zobaczmy sobie tutaj dla Skorpiona, a wy napiszcie w komentarzu wasze znaki. Oczywiście konkurs obowiązuje, więc zapraszam Was serdecznie. Zobaczmy, co Skorpionowi chcą karty przekazać na najbliższy czas. Piękna karta, proszę bardzo. Karta energii, uleczania, uzdrawiania właśnie energią. Kiedy przekazujemy tą energię, czy słowem, czy działaniem, są różne metody uzdrawiania. Kiedy dbamy też o jakość naszej energii, tutaj będziemy bardzo mocno współpracować z tymi energiami i ci przodkowie też są przy nas. Oni nas otulają, otulają naszą miłością, naszym takim wsparciem przede wszystkim. To jest, jest to bolesne, kiedy odchodzi ktoś blisko z naszego życia. Moja mama jeszcze miesiąc nie minęło, jak odeszła, jej dusza postanowiła po prostu odejść, ale ja bardzo mocno zawsze czułam taką opiekę moich przodków i pamiętajmy, że zawsze my do tych przodków naszych, czy do osób bliskich, które odeszły, możemy się zwracać o różne sprawy do różnych osób, czy na przykład do naszych przyjaciół, czy do różnych osób. Czasami nie dokończymy pewnych rozmów, czy ja to tak nazywam pewnych kaw, szczególnie jeżeli to są osoby bliskie, ale możemy tak jakby intuicyjnie poprzez serce rozmawiać. Proszę bardzo, karty pokazują wzmocnić swoje pole ochronne energii. To jest bardzo ważne, bo czasami są osoby, które nam źle życzą, ale w momencie my im wybaczamy. Ta energia spada. No i co mamy tutaj? Wzrost intuicji, otwarcie serca u skorpionika. Zobaczmy, co nasi opiekunowie duchowi chcą nam powiedzieć, moi drodzy. Już patrzymy. No jesteśmy po stracie. Tak, ja w tym roku dużo straciłam, jakby osób bliskich mojemu sercu, ale otwieramy się na nowe, zobaczcie. Z tego przychodzi nauka. Pewne, pewne etapy się zakończyły, a pewne etapy się otwierają. Przede wszystkim tutaj bardzo silne łączenie z naszymi nauczycielami duchowymi, opiekunami w tej energii. Bardzo silna energia wsparcia, bardzo silna energia, która daje nam niesamowitą możliwość przede wszystkim. Jaka cudowna karta dyscypliny, działania, pracy przede wszystkim. Zobaczmy sobie, co runki nam chcą powiedzieć. Tutaj co wyrocznia runiczna. Kocham runy bardzo mocno. Zobaczmy sobie.
Co runki chcą nam powiedzieć? Pierwsza karta pokazuje porządkowanie prawo, sprawy urzędowe. No i oczywiście miłość, romanse, działanie, coś fajnego, coś miłego dla naszego ciała i duszy przede wszystkim. I co mamy tutaj? Drogę do przodu. Idziemy do przodu, to jest bardzo piękna karta. I zobaczmy sobie, co tutaj, co tutaj nam karty chcą powiedzieć. Weźmy sobie trzy sfery życia, nie ogólnie. W biznesie pełna realizacja, działanie, projekty, piękna energia serca. Kiedy angażujemy to pole serca, pole naszej duszy, we wszystko działamy. W finansach też dobrze, sporo wydatków, ale tutaj bardzo dobrze obdarowujmy naszych bliskich właśnie prezentami. To jest droga, rozwój, działanie. No i w miłości, znajomości, prezenty. <laughs> Coż to może być? Skorpion jest bardzo fajnym znakiem. Dobrze, spójrzmy sobie teraz na rybki. Co tutaj chcą Wam powiedzieć Wasi przodkowie rybom? Właśnie, yy, więcej spokoju, więcej cierpliwości, więcej energii, stabilności. Yy, Przede wszystkim energia ziemi yy, tutaj, to jest bardzo ważne. I tutaj sukces i szczęście przychodzi właśnie do ryb, w takiej dobrej, pozytywnej energii. Zadbaj o siebie, zadbaj o swoje potrzeby, to jest bardzo ważne właśnie w tej energii miłego czegoś, przyjemnego, w takiej energii właśnie. Zobaczymy, co tutaj się opiekunowie chcą powiedzieć. No to jest jakiś rodzaj cierpienia, bólu duszy przede wszystkim. Tutaj będą przychodziły nowe rzeczy poprzez pracę właśnie z opiekunami duchowymi, poprzez nowe życie się pokazuje, nowa energia, coś nowego, przyjemnego właśnie w tej dobrej, ciepłej energii przede wszystkim. Zobaczmy sobie, co się tutaj będzie pokazywało w wyroczni runicznej. Zatrzymanie, wejrzenie w siebie, zobaczcie, jaka piękna karta. Kenas przyciąga wszystko to, co najlepsze poprzez spokój właśnie tej duszy, działania i bezpieczeństwo. My tutaj dajemy taki dobry czas, dobrą właśnie energię. I zobaczmy sobie. No tutaj jest karta w pracy takiego przystanku, zastawienia, jakichś papierów tutaj. No nie będziemy zadowoleni do końca z pracy w biznesie. Dużo zmian, ale jest karta mocy, działania, nowych projektów i stabilizowania tego, co mamy. Czyli tak jakby dbajmy o to, co mamy przede wszystkim. To jest bardzo ważne. O miłości to się będzie dużo działo. Po prostu takie karty bardzo niestabilne. W finansach bardzo dobrze. Wygrane rybki tutaj trzeba grać, moi drodzy. Zobaczmy sobie baranki.
Baranki. Opiekunowie barankom mówią, że właśnie tutaj musicie udać się do waszych opiekunów duchowych, żeby porozwiązywać pewne sprawy. I znowu nowe życie, zobaczcie, cele, praca z najwyższymi nauczycielami tutaj przede wszystkim, właśnie w tej dobrej, ciepłej energii. To jest bardzo ważne. I cóż mamy? Mamy tutaj Bergano, czyli wzrost, działanie, siła, dobra energia. Spójrzmy sobie. Cóż mamy? Silna karta protekcji, wzmocnienie Twojego serca, Twojej duszy przede wszystkim, Twoje nowe kierunki, nowe działanie, dobra taka fajna energia. Zapraszam serdecznie, tak jak mówię, jest konkurs, trzeba go udostępnić i wrócić do mnie po nagrodę.